Shiton. E, handcam. Ja muszę sobie tylko handcama dokończyć i... Nie, Fortech. Dobra, jest już. Dobra, mm, ja sobie już wszystko odpaliłem, handcama i w ogóle. E, cel trochę zmniejszę. Jednak zbieram na podkładkę, bo mnie nie stać. Dobra. Mm. Transmisja na żywo. Będę musiał teraz iść na YouTube Studio.
Ej, to.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dam go to, ale chcę ustawić tylko. E, YouTube. Ale włącz duo.
Jest arena duo.
Ale nie duo arena. Bo ja będę miał wtedy sześćdziesiąt F P S ów. A ja tak nie umiem grać.
Dobra, to biorę parę.
Chodzi. Dobra, to daj pary.
Nie wiem, ja mam normalne F P S-ki.
No ale wiesz, ty grasz na sześćdziesięciu stałych. A ja gram na nieograniczonych.
Czy ja wolę mieć stałe sześćdziesiąt, niż żeby mi się raz podnosiło, raz zmniejszało.
A mi się nie... W sensie ja wolę mieć albo stałe sto czterdzieści cztery, albo wolę mieć stałe, wiesz, albo wolę mieć takie...
No czemu? Ej, ja, ja klikam escape, żeby sobie ustawienia coś zrobić, a escape, jak jesteś w lobby, to służy do tego, żeby anulowało gotowość.
No wiem. Dobra, miniaturkę sobie ustawię. Pobierz, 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 pobierz. Alkenaj, pobierz. Zapisz grafikę jako. Okej. Chyba już mam live'a. Ja muszę zobaczyć.
Aby się już nas władowywuje. Powiadasz?
Aha. <laughs> Ej, ten mi się pokazało, że mam szybkość transmisji strumienia jest większa od zalecanej. Po
No, no bo ty masz za małe dane. Ty masz na przykład dane, wiesz, y, jak to było? Ty masz czterysta sześćdziesiąt p chyba na streamie, a ja mam
czterysta osiemdziesiąt.
sto osiemdziesiąt, jak będziesz miał, to możesz mieć za... W sensie ten...
czterysta osiemdziesiąt p.
Fuck. Wszystkie pliki. Gdzie to może być? O nie, czekaj. Bo mi... Bo, bo ja muszę... Gdzie jest miniaturka? Tu jest miniaturka. Co się dzieje?
Ej, jak coś to my już ten.
Okej.
Chodź.
Ja wiem, wiem.
Sone. Szczochy.
Dobra. O, no i mam sto F P S-ów. Niecałe. sześćdziesiąt siedemdziesiąt. Dawno nie robiłem live'a. O, właśnie, czat muszę włączyć. Sobie na telefonie. Dobra.
Ile typ.
Ja lecę na ten domek.
Ktoś tu leci na stację.
Nice.
Ej, chciał chłop mnie sk- skillofować, ale chłop przeleciał sobie.
Dobra, y, krak. Krak, krak. Na dworze. Dobra, dead.
Nice.
Dead, dead.
Mam dwa famasy, mogę ci dać jednego. Chcesz?
Yy, no, możesz dać. Czyli włączę sobie, żeby sprawdzić wszystko, czy dobrze działa.
Ej, bo...
Dobra, wszystko dobrze działać. Klawiaturę słychać nawet.
Bo tu se Porta Forta zbudowali. Tam chyba się kampią.
Ja na nich biję może.
Leży jeden.
Nice. Ale czy nie podnoszą się?
Leży. No, obydwu.
A, podnosili się, ale ich zabiłeś.
Masz.
Ej, możemy sobie chillować tu w porcie.
No niby tak, ale musiałbyś <laughs> mnie odwrócić. Thank you. Ale tutaj drugi jest.
Tam jest chłop.
Tutaj jest chłop.
A. Ej.
Leży.
Ej. Idę po zobaczyć, jaki ma loot.
Nie miał jakiegoś dobrego. No to było jakieś, no. Tak mówię.
O kurde. Ale miał pompę?
Znowu.
Nie.
Nie miał.
Bierę tego jetpacka. Jeszcze stamtąd gdzieś z snajperką do, do nas.
Czekaj, ja sobie przyciszę. Na razie nikt mi nie pisze na czacie. Ty dawałeś mi lajka pod streamem?
Nie.
Dobra, czyli to nie byłeś ty.
Ale mi też ktoś dał. Już mam trzy X D.
Ja mam dwa.
A nikt się nawet nie przywitał, ale chamy. Znaczy, koledzy.
<laughs> Chamy za chwilę Askofer pięć subów. <laughs> O, już mi się F P S zwiększyły.
Ale ping chyba się powiększył, bo nagle... Ej! W
Dobra, dead.
krzaku!
Ej, sorry, ale ja muszę.
Leży. Leży.
Masz tu pompę. W sensie, masz szarą po mnie.
Co musisz, bo tak powiedzieć, że coś musisz i...
Muszę się zabudować, w sensie, o czekaj. A bo ja licznika nie włączyłem. To sobie ukryjemy na razie licznik. E, licznik. Ukryj. E, imagine. Ukryj. Dobra.
Po co ja z tym jetpackiem latam? Hmm.
Nie wiem. Aha, ktoś robił sobie high ground. W sensie ten Skybase.
Masz potki?
Mam.
Rzuć. No tylko jej poddać. Mo nie mogę, o.
Co? A, bo miałem, to były te.
No. Pompa? Tak, pompa. Ja idę jeszcze przeszukam to i idę łódką. Może idziemy gdzieś. Co ty na to?
Okej. Nie wiem, na, u mnie na...
O, niebieska pompa, ej.
Tobie się nie zmieniło ten jakość streama, bo musisz zatrzymać.
Ale czterysta osiemdziesiąt, nie?
No.
No to tyle. Starczy.
Nie starczy.
No ty się za siebie.
Co?
Ja i co? S?
<laughs> Nie no, czterysta osiemdziesiąt p to czasami jest pikseloza. Ja mam siedemset dwadzieścia p, ale mi montują za niedługo światłowód.
Spoko, że popłynąć beze mnie.
Nie ma za co. <laughs>
Ja se lecę na piszcząco.
Ej, ja mam Wolverina?
Wolverine jest dziwny. On się leczy, podnosi się. O. Trzeba go dwa razy zabić.
Ja miałem kroki. Już nie mam. Przestraszył się mnie.
Ej, nie, ja mam też kroki.
No bo go bardzo daleko słychać. A ja go widzę.
Z gdzie? A widzę, no. Snajperkę mu dałem. No nie. Płynie do ciebie. Ale chłop co nie umie płynąć. Ale tak. <laughs> Minus sto ode mnie. O, na mnie się. <laughs> I raz.
On już nie wie na kogo.
<laughs>
Co on robi?
Ej, bo on na mnie. O, dobijaj go szybko. Ej, nie podniósł się.
S.
X D.
No bo go szybko zrobiłem.
On się... O, Farkax, siema. Track Gaming, siema. Chodź do strefy.
Czekaj. Już idziemy. Do mnie jeszcze nikt nie wbił. Muszę poczekać. W sumie ja nie robię streama od miesiąca. <laughs> Regularność.
O, apteka. Będziecie grać Creative'a? Będziemy grać Creative'a, Bartek? <laughs>
E, zależy od ilu osób, bo w sensie jeżeli będziemy mieli czwórkę, to no na przykład jeżeli ktoś powie, nie wiem, Creative'a gramy, to wtedy możemy zagrać, ale jeżeli na przykład ktoś powie, zagramy skład, to możemy też. To w sensie zależy, co będzie chciał widz.
Bo jedna osoba chce Creative'a zagrać.
To możemy pograć.
To niech poda ci nick, chyba że ją masz w znajomych.
Nie mam. Pierwszy raz widzę w live'iku. No. Albo ten. Trak. Spytaj się, czy kojarzysz. Fokus Lirku. Kojarzysz takiego?
Do ciebie wbił?
No.
Fokus Lirku? A, to jest mój kolega, ten ros, y, Ukrainiec. Y, Fokus Lirku. O, siema Semantic Shadow. Chyba tak to się czyta. Semantic Shadow.
Ej, co my? Dobra. Chodź tu.
<laughs> To żeś zrobił.
Fajnie. To, że
Zamach na życie.
fajne jest, że to życie to leczy. Nie wiem, czy wiedziałeś.
Ej, goście, goście!
No, pod nami.
Pod nami. Pod słupem się chowają. Leży.
A! Dobra.
Drugi. O nie! <laughs> Zabił mnie w tym momencie.
O, miał... Czekaj, kolego.
No co podnieść.
Czekaj.
Obydwoje mieli.
Czekaj.
Obydwoje mieli.
Co z tego?
Obydwoje mieli.
Co z tego?
A, bo ty chciałeś sobie lód lepszy podnieść. O, ty. No nie, no. Ja gość.
Ale...
Wziął mi wszystkie rzeczy i uciekł.
Snajperkę masz. Fioletową. I L K M A. <laughs>
Dzięki. Oddaj. A nie mieli? Miał drugi. Oddawaj mi. Miał drugi spaza. Jestem pewny.
Nie, widocznie nie miał.
Miał spaza.
A nie, czekaj, tu jest jakaś...
Jak to nie?
O, następna snajperka, to już dla ciebie. Zostawiłem.
A czy jest tutaj jakaś, nie wiem, apteczka?
Zostawiłem ci specjalnie snajperkę.
Bo ja nie mam leczenia.
Ja mam. Trzymaj. Potki.
Bo oni się tutaj tradowali matsami.
Chodź do strefy.
Czyli Discorda sobie tylko odpalę w tle. Dobra.
Ej, auto.
Auto! Nad nami. Nie wiem.
Minus.
Dobra, masz ich?
Leży jeden.
Nice. Czekaj, to drugiego...
Drugi też.
O, dzięki, mam złotego spaza.
Nie ma za co. Zagram na rakietnicę.
O! Prawie.
Ja mam gruta, ja się uleczę. Ty możesz lecieć do strefy.
Aha, okej, bo strefy my nie mamy.
No.
Hej, aura byczku. Oj, nie mam leczenia. To, to jest dead.
Grasz One Million Cup. Ewa Sobik nie gram, niestety. Cztery osoby tak by the way mamy na live. Albo mogę z tą grać? Tak, możesz. Podaj nick.
No nie, <laughs> trapem chciałem.
Oj. To czekaj, to poczekamy, bo jakaś osoba chce wbić.
Ale jesteś dobry, tak trzymaj.
Kto?
O Lirku mi napisał. <laughs> Smutno mi się zrobiło.
<laughs>
Jestem nubem.
Wolverina odblokowałem. Spytaj ten Lirka, czy by nie chciał zagrać. Powiedziałem, że Creative'a możemy.
No, on pyta się, czy... Nie, naprawdę. Nie, jestem słaby, Lirku. A to jem.
Nick.
Ej, mam pytanie, Basti. Czy Lirku jest y, jakimś pieprzonym y, toksikiem?
E, znaczy, znaczy, jak dostaję czasami pompę, to on tak. Nie, nie mogę. Nie wytrzymuję, ale nie, nie wyzywa.
Okej. No zagram, wbijam. No to wbijaj.
Ej, mi pokazał, że dołączył do nas kolega Koksu. Dobra, czekaj, zaproszę go. P V P Koksu.
Ja chyba mutnę jednego. Chłop. Bo mi spamuje zaproszeniami.
Dobra, dołączył.
Siema. Tylko mogę być przegłos.
Siema.
I raczej mam. Co gramy?
Co?
Co gramy? Co gramy?
Kreatywa.
E, a, co gramy?
Tylko Lirku.
Creative'a.
To jest Lirku? Czy nie, to nie jest Lirku.
Chyba.
Nie?
Nie wiem. Dobra, dajmy na razie gotowość, jak coś to się zaprosi.
Lir Lirku weź mnie zaproś, albo jak masz Bastiego, to...
Mnie on ma w znajomych.
O. Jam jest. O.
Dacie ready?
Weź go.
E, no, w sensie musi dać jeszcze raz kofer.
No ja już daję. Ja już mam. Tylko się nie pokazuje. O, teraz się pokazało. Jak? No.
O.
A nie, no dwieście pingu.
One Life, siema.
Fajnie, fajnie.
Siema.
O, trzysta pingu. O, czterysta pingu.
Do mnie wbił jakiś One Life. Więc no. Czekajcie, ściszę voice chat. Bezgłośno.
I zaproszę jeszcze jedną osobę, jak gramy kreatywa.
Możesz z nami pograć, tak? Tylko zostaw suba i lajka. I podaj nick.
Weź, Lirku jest online?
Jest, y, zaprosiłem go.
Zaproś go. O, dobra. To może bij.
Jak dasz suba i lajka i podasz nick, to... O, kto to odpalił?
Ja, może być, nie?
Dobra, dam otwartą.
To jest fajne.
To są najgorsze z Zone Warsy, ale ok.
Naprawdę. W sensie najgorsze, bo ja tego nie traktuję jako Zenwarsy, tylko po prostu jako misje się takie luźne, można powiedzieć.
Battle Royale. Oj, ale tutaj stare bronie są.
No bo to jest all, all, all weapons. Są wszystkie bronie praktycznie.
I widać niki, to jest najgorsze.
No to to jest akurat, w sensie da się do tego przyzwyczaić.
Yy, dobra, już wysyłam.
Dałem otwartą jak coś. Lirku.
Wysyłam już ci zapro, czekajcie, nie bijcie.
Czekaj, nie mamy nie bić e, ciebie, nie? Baj.
O kurde, bym spadł.
No nie, no ta gra sobie chyba ze mnie żartuje.
Lirku, zaprosiłem cię do ekipy trzy razy.
O! <laughs>
Nie. Chyba cię coś.
Chyba cię coś jakiegoś.
No nie, no. No takiego nie farta, a wyście są dobrzy.
Oj, a co ty masz za pompę?
No spasa.
Spazik złoty. Ja nie wiem, ja nie wiem.
O nie.
<laughs> Tak zwana strefa czerwona.
To było najgorsze, co mogłeś zrobić. W sensie użyłeś to w najgorszym momencie. Ten Askofer jakiś agresywny jest.
Nie, on jest dobry.
No mam spasa, ale... I chcę to wy...
Jakiś powalony chłop.
Mam spasa i chcę to wykorzystać.
One Life, czy zaproszę? Zaprosiłem do znajomych, ale czekaj, zobaczę.
Ekipa Papus Basti jest prywatna, tak mi pisze. Nie no, mam publiczną. Weź mnie...
Publiczną masz?
Weź ty mnie dodaj, yy, weź mnie zaproś, ten Lirku. Nick masz w opisie albo lewy górny. I ten.
Czekaj, czekaj, czekaj.
O kurde.
Ja cię zaprosiłem do znajomych.
Mam taki dek gówna, że to jest niemożliwe.
Do, dodałem cię do znajomych, musisz przyjąć. Mój nick to Focus Basti. Napiszę ci na czacie.
Focus Basti.
A, zaproszę do ekipy, okej. Ale ja ci nie mam znajomych. To jak mam cię zaprosić?
No bo nas jest czterech tu.
Jak mam cię zaprosić, jak cię nie mam znajomych?
No dobra.
Jaki gość! Jaki gość!
Chcesz więcej tego? Jeszcze mam.
Ale zmisowałem. Najgorzej.
Nie! Jaka ta gra jest pijana, Boże.
O, ale bomba. Pod oko.
O, partii, czekaj, zaproszę takiego kolegę.
Ja nie mogę, dwa centymetry, dwa centymetry, dwa centymetry, no nie wiem, nie wiem, nie chce mi się.
Ej, nie bij, nie bij, nie bij. A, dobra. Nie mogę cię zaprosić, mogę tylko akcept. Czekaj, po tej rundzie to spróbuję.
Nie wiem, ten chłopiec jest jakiś pijany.
Że ja?
No, no nie, że ja, wiesz.
Czekaj, nie bij. Zobaczę coś. <laughs> Nie mogę, nie mogę zaprosić, ale ty powinieneś móc dołączyć.
Jezu.
Czekaj.
To dodaj, bo zaprosiłem.
E, masz na pewno publiczną Maskofer?
Już. No. Mogę? Nie no.
Ale nie dałeś Only Friends.
Nie no, publiczna. Yy, I Lirku.
Publiczna jest, no.
Yy, ten. Zaprosić się osobno. Nie zabijajcie mnie jak coś.
Cloud.
Okej.
No i on jest pode mną, nie?
Jest.
Dołączył.
L S D, najdroższe kurwa whisky. Jest! Oh shit.
Mam najgorszą broń. Nie! Ty masz dynie...
Też mam kombata, nie, spokojnie, też mam kombata.
Dynietnicę ty miałeś. Widziałem to.
Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. No i co myślisz, że ci tam szczelę, jak tak sobie będziesz tam edytować tą ściankę?
No bo myślałem, że weźmiesz i tą użyjesz.
O kurde, ty.
Ja się zaraz ci ją dam, nie? Ale... To wiesz, na spokojnie. Ale że druga dynietnica?
Ale że ty trafić nie umiesz, ale S. No kurde, nie umiem. A że ja edytować nie umiem?
Nie wiem, że ty pijany mnie w locie zabijać chcesz.
Piję H D, najdroższe kurwa whisky. <clears throat> O, shit.
Ile osób się zebrało?
O, mm.
Takiej broni się nie spodziewałem z tej skrzyneczki, nie powiem.
O, Focus Batsi opuścił ekipę. Hej. Dobre.
Albo zresztą bij się tam z nim. Ja nie mam zamiaru. Albo mogę mu pomóc.
<clears throat> Piję L S D i najdroższe kurwa whisky. Sta- jadę przez whisky.
Nie.
Co ty?
Pijane.
Ah.
Nie no.
O! Co tam Batsi? Stara kable gryzie. <laughs> Ta. Co? Alo, Batsi. Batsi.
No, elo.
No, alo.
Mam nadzieję, że już mnie wywali.
No to fajnie. Myślałem, że będziesz pod schodkami. No ale...
Kurde, ile osób bija?
Może na prywatną dam.
Za dużo. O. Dobra, coś mam przynajmniej. O nie.
Fajnie tańczy ruchy dzika, koksiu, tam, łeb.
Laguję, więc najgorzej.
O kurde.
Ło, ale ja mam ping. sześćset pingu.
Że ktoś mi densy rzuca?
Dobra, dedłem.
Ale że nikt tymi densami nie lubi mnie trafić?
A bo Lirku dołączył.
Uuu.
O, Lirkus sobie dostał laser.
Weźcie się tam uspokójcie.
No nie no, w powietrzu to.
Nie wiem, pijani jacyś nejdy do boksa rzucają. A ten mi tu lata, ja nie wiem.
Mam tysiąc sto pingu.
Zauważyłem. Chłopco mi się tepił przez ścianę.
I tak laguje, to też o, też.